Wiesz, jak bezpiecznie zainwestować? Prawdopodobnie myślałeś o lokacie bankowej lub obligacjach. A może zainwestowaniu w akademiki lub kondo hotel. Mamy lepszą, bezpieczniejszą propozycję. Dołącz do Higasa Club i pewnie zarabiaj na nieruchomościach komercyjnych. Dlaczego warto wybrać Higasa Club? Lokaty bankowe lub obligacje są sprawdzonym i bezpiecznym sposobem oszczędzania. Zysk jest jednak niewielki. Długoterminowy wynajem mieszkania to obecnie bardzo popularna metoda inwestowania kapitału. Jednak utrzymujące się aktualnie wysokie ceny zakupu oraz długa lista ryzyk zjada zysk. Według najnowszych raportów zysk z wynajmu kształtuje się na poziomie 4-5%. Część rynkowych ofert kondo hoteli zawiera nierealne zyski lub nie jest w stanie ich zagwarantować. Higasa Club zapewnia stabilny zysk w wysokości 6% w skali roku. Nasze umowy są transparentne, podwójnie zabezpieczone, z gwarancją wypłaty odsetek i kapitału. Na czym polega inwestowanie z Higasa Club? Kapitał jest lokowany w park handlowy, w którym funkcjonują sklepy znanych sieci handlowych. Park jest doskonale zlokalizowany i skomunikowany. Inwestor dokładnie wie, gdzie i na jakich warunkach pracuje jego kapitał. Higasa Club to unikalne rozwiązanie dla wspólnego inwestowania. Higasa Club to gwarantowana inwestycja. Bezpieczeństwo. Doświadczenie. Zaufanie. Stabilność. W deszczu inwestycji Higasa rozkłada nad inwestorem parasol.